O, witajcie dobrzyści, witajcie niedualni przyjaciele. Wyjechałem kawałek poza Kraków, z dala od miasta. Można posłuchać trochę ciszy, czyli takiego dźwięku tła. Rzadko zwracamy uwagę na to, co nie jest na pierwszym planie. To, co jest na pierwszym planie, przyciąga naszą uwagę bardzo często w stu procentach. A przecież wszystko musi się wydarzać w czymś. Coś musi być tłem dla tego pierwszego planu, coś musi być tą przestrzenią, w której się dzieją zdarzenia. Osho miał taką koncepcję, że w tych miejscach odosobnienia, w górach, na pustyni, jest dużo mniej ludzkich wibracji. W mieście jest cały czas, jesteśmy w polu energetycznym innych ludzi. Nie wiem, czy macie takie wrażenia, ale ja tak mam, jak wjeżdżam, szczególnie jak wjeżdżam do jakiegoś miasta, w którym dawno nie byłem, do jakiegoś dużego miasta, to już na przedmieściach można poczuć energię tego miejsca, że ono wibruje w pewnej określonej częstotliwości. Ja się nie, nie, zupełnie nie przywiązuję do takich koncepcji, że to chodzi naprawdę o jakąś wibrację, że to naprawdę chodzi o jakąś fizyczną częstotliwość. Choć wierzę, że tak może być. Pewnie przy jakimś zaawansowaniu technologicznym można by to nawet mierzyć. Ale mi chodzi o bardziej pe- pewnego rodzaju symboliczną czy metafizyczną, nie, niemierzalną wartość. Kiedy jesteśmy w takim miejscu jak ja w tej chwili, gdzie wokół jest stosunkowo mało ludzi, a najbliżsi są kilkaset metrów ode mnie albo nawet dalej. Śpiewają ptaki, płynie sobie Wisła.
Można doświadczyć czegoś takiego, że nic się nie dzieje. <laughs> to, to pacjenci bardzo często skarżą się w szpitalu. No ale tu się nic nie dzieje. Miałem jedną rozmowę wczoraj i od tego czasu nikt ze mną więcej nie rozmawiał. A ja sobie wtedy tak myślę, <laughs> jaka to jest super okazja do tego, żeby pobyć samemu z sobą, żeby wibrować swoim własnym, niepowtarzalnym, jedynym na świecie istnieniem. Popatrzcie też na to, że żeby nie być zbyt skrajnym, to powiem większość myśli, <laughs> ale tak naprawdę wszystkie myśli. Zostawmy tę prawdę i idźmy tym mniej radykalnym nurtem. No, większość naszych myśli to są myśli, które nabyliśmy od innych ludzi. Wyczytaliśmy gdzieś, usłyszeli, usłyszeliśmy od ludzi, którzy byli dla nas ważni w danym momencie i przyswoiliśmy ich myśli jako własne. Coś wyoglądaliśmy w internecie albo w filmie. Coś nas zainspirowało w jakimś cytacie albo sami znaleźliśmy ten cytat w jakiejś ciekawej książce. I przyjmujemy, że to jestem ja. Aha, to się zgadza z, ze mną, to się zgadza z moim doświadczeniem. To jest moja myśl. <laughs> Ale czy tak naprawdę? Gdybyś spotkała, gdybyś spotkał innych ludzi na swojej drodze, to prawdopodobnie miałbyś, miałabyś inne myśli. Za tymi myślami by szły inne uczucia. Wszystko by było inaczej, gdyby było inaczej, ale nie jest inaczej, jest tak jak jest. I teraz masz taką szansę, wydaje się, że masz taką szansę, żeby sobie usiąść i pooglądać swoje myśli, pooglądać swoje uczucia, pooglądać ten zewnętrzny i wewnętrzny świat w taki sam sposób. Tak jak jakiś mędrzec, który siedzi na brzegu rzeki i nie łowi ryb, <laughs> nie śledzi lotu ptaków, nie jest zainteresowany niczym zewnętrznym i nie jest zainteresowany niczym wewnętrznym w sposób, który wymagałby od niego jakiejś akcji. Taki mędrzec, który po prostu sobie siedzi i tylko obserwuje.
Umysł może znaleźć bardzo wiele punktów zaczepienia. Można sobie wyobrazić, że w tej rzece pływają jakieś ryby, na które mogę patrzeć, że po niebie suną obłoki, że tu jakieś ptactwo przelatuje, nie wiadomo skąd i dokąd, że tu chodzą jakieś żuczki w trawie. I podobnie, bardzo podobny charakter mają te byty wewnętrzne. Przelatują jakieś myśli, przelatują jakieś uczucia, przewijają się jakieś wspomnienia albo marzenia. Cały czas są jakieś doznania z ciała. Ale mędrzec nad tą rzeką sobie po prostu siedzi i obserwuje nieustający przepływ bez potrzeby angażowania się. Widzi duże ryby, to widzi duże ryby. <laughs> Nie widzi w nich jakiegoś posiłku, ani nie widzi w nich jakiegoś dowodu na to, że woda jest czysta. Widzi po prostu ryby. Nawet nie za bardzo jest zainteresowany, żeby powiedzieć, że to ryba, nie mówiąc już o tym, jaki to jest gatunek ryby, albo czy ona jest duża, czy mała. Widzi małe ryby, to widzi małe ryby. Widzi duże obłoki, to widzi obłoki. Nie ma obłoków, no to widzi, że nie ma obłoków. Chodzą mrówki, to widzi, że chodzą mrówki. Suną myśli jakieś niezwykle interesujące, no to widzi, że suną niezwykle interesujące myśli. Nie ma myśli, myśli się wyłączyły, nie ma żadnej myśli, o czym tu myśleć, nie ma po co myśleć. I mędrzec siedzi i mówi, o, jestem bezmyślnym mędrcem, nie mam żadnych myśli, okej, okej. Słyszę jakąś kaczkę, która się drze, czy jakiegoś perkoza, okej, słyszę. Nic nie słyszę, tylko ciszę, okej, to słyszę ciszę, dobra, okej. Okej, wszystko jest okej. Są bociany, to super, nie ma bocianów, to super. Burczy mi w brzuchu? Okej, nie mam problemu z burczeniem w brzuchu. Nie burczy? Jeszcze lepiej. Po co ma burczeć? Burczenie nie jest interesujące. Wszystko jest w porządku.
Kiedy znikam ja jako ja, jako ten facet, czy jako ta kobieta, która ma mnóstwo ważnych spraw. Kiedy znikam jako facet, czy jako kobieta, czy jako istnienie, które znalazło sobie kijek i się bardzo przywiązało do tego kijka i mówi, to jest mój kijek. Kiedy znika ta potrzeba rozróżniania na to, czy to jest moje, czy nie moje, czy to jest mądre, czy nie mądre, czy to jest dobre, czy niedobre, czy to jest zielone, czy to jest niebieskie. Okej, wszystko jest takie, jakie jest. Wszystko jest takie, jakie jest. Nawet nie bardzo mnie interesuje, kim ja jestem, czym ja jestem. Jestem tym, kim jestem. Jestem tym, czym jestem. I nie mam z tym problemu, nie, nie muszę być nikim innym, nie muszę nic zmieniać, nie muszę nic poprawiać. Boli mnie noga, to akceptuję ból nogi. Umieram, to akceptuję umieranie tego ciała. Tyle ciał umarło przede mną. Dlaczego miałbym robić jakiś hałas w związku z tym, że jeszcze jedno ciało umrze? Tyle obłoków przeleciało po tym niebie, nie zostawiając śladu. Dlaczego to moje ciało miałoby być takim obłokiem, które jako jedyne przetrwa? Nie przetrwa. Nie przetrwa, zniknie. Ptaki śpiewają i za chwilę nie ma, nie ma tego śpiewu. Ryba płynie, za chwilę nie ma ryby. Znalazłem sobie patyk, ale zarówno ja, jak i ten patyk przestaniemy istnieć. To nie jest takie złe. <laughs> To nie jest złe rozwiązanie. Tym bardziej, kiedy się pojawia świadomość, że właściwie nigdy się jeszcze tak nie zdarzyło, żebym zniknął. Patyki w moim życiu się pojawiały i znikały. Czasami siedziałem nad taką rzeką jak ta, a czasami nie. Czasami niebo było bezchmurne, a czasami padało. Ale ja zawsze byłem. Czasami byłem małym chłopcem, czasami byłem nieco większym chłopcem.
Z czasem stałem się <laughs> dość zaawansowanym wiekowo chłopcem. Okej. Ale nigdy nie zdarzyło się tak, żebym doświadczał tego, że mnie w ogóle nie ma. Czasami mnie bolało, czasami było mi smutno, czasami płakałem, czasami byłem wściekły. Ale zawsze byłem. To wszystko, na co patrzę, wszystko, czego słucham, wszystko, czego doświadczam, jest zmienne. Wszystko to, czym jestem, wszystko to, kim jestem, jest stałe. Takie jest moje doświadczenie. Takie jest moje doświadczenie. Umysł podpowiada mi, bredzisz. Umysł podpowiada mi, jak, jak stały, jak cały czas jesteś. Dwa tysiące lat temu też byłeś? Ale moje doświadczenie mówi mi, nic nie wiem o dwóch tysiącach lat. <laughs> Nie mam pojęcia, o czym ty mówisz. To są jakieś opowieści. Myśli się pojawiają i znikają. Trawa pojawia się i znika, rzeka pojawia się i znika. Rzeka wydaje się czymś trwałym, ale ma cały czas zmienne biegi. Cały czas ma inne brzegi. Heraklit powiedział, że nie można wejść dwa razy do tej samej rzeki. Nie można dwa razy doświadczyć tej samej chwili, bo ona jest cały czas zmienna. Wszystko jest zmienne. Nawet nasze koncepcje się zmieniają, koncepcja czasu się zmienia. Teraz mówisz dwa tysiące lat, ale może się zdarzyć tak, że można liczyć czas inaczej. <laughs> Ponoć już powstał kalendarz marsjański. <laughs> Dwa tysiące lat ziemskich to będzie co innego niż dwa tysiące lat marsjańskich. Hmm? Więc wszystko się zmienia, wszystko, wszystko jest kwestią jakiejś historyjki, jakiejś umowy, jakiejś arcyciekawej gry. Ja nie twierdzę, że to nie jest fascynujące. Wszystko to, co widzę, słyszę i czuję, jest zabawne, jest niezwykłe. To jest niesamowite przedstawienie przed moimi oczami i ja jestem uprzywilejowanym widzem, mam super miejsce. Bardzo dobrze widać wszystko. Niebo widać, słońce widać, księżyc widać, wieżowce widać, balon nad Krakowem widać, mrówki widać. A nawet jak nie widać, bo mam coraz gorszy wzrok, to i tak to, co czuję, to, co czuję fizycznie, O. Łabędzie wystartowały. Dwa. <laughs> No przepiękne. Przepiękne. Ja nie widzę tych łabędzi, które tu przed chwilą wystartowały z rzeki. Nie widzę, nie widzę tak dokładnie, że, żebym miał jakiś teleobiektyw w oczach. Nie widzę każdego ich mrugnięcia powieką, każdego poruszenia każdym piórem, każdego ruchu ich łap, które tak się odbijały od wody, żeby się rozpędzić. Ale mimo to widzę, widzę jakieś coś niezwykłego. Być może gdybym miał kamerę i teleobiektyw, te szczegóły, które umykają mojemu niedoskonałemu wzrokowi, byłyby ciekawsze. Być może gdybym widział jeszcze gorzej niż widzę, <laughs> to bym widział tylko jakieś rozmyte plamy. Ale tak naprawdę widzenie odbywa się gdzieś w umyśle. Nie? Mogę, mogę zobaczyć coś fascynującego, mogę, mogę popatrzeć sobie na dwa takie piękne, królewskie, potężne ptaki, które gdzieś sobie zasuwają po prostu, żeby się oderwać od ziemi. I mogę widzieć coś fascynującego, ale mogę nic nie widzieć. Mogę popatrzeć się, skrzywić i powiedzieć, ale się drą, a, ale się tam tłuką tymi łapami o wodę. Więc nie ma obiektywnej rzeczywistości. Jest tylko jakiś taniec, który ktoś może docenić, jego piękno, a ktoś nie. Jest taniec, który jest piękny, ale żeby docenić jego piękno, trzeba umieć patrzeć. Jeśli boli cię noga, na przykład, albo brzuch, albo głowa i boli cię potwornie, to bardzo prawdopodobne, jeśli nie masz treningu takiego medytacyjnego, bardzo prawdopodobne, że ten ból będzie ci przysłaniał całą rzeczywistość. Że nie będzie nic interesującego w tym doświadczeniu, tylko skupienie na cierpieniu, tylko niezadowolenie, tylko nawet nie, że poczucie jakiejś krzywdy, tylko no po prostu, po prostu Rozpłynięcie się w tym, co nie, niesympatyczne, nie, niemiłe, niefajne, niedobre, złe. Ale możesz sobie wyobrazić, że to nie jest obiektywna rzeczywistość, ten ból, to doświadczenie bólu. To jest coś subiektywnego. Po pierwsze, ktoś z boku, ktoś, kto siedzi pół metra od ciebie, nie odczuwa twojego bólu w taki sposób jak ty. On może uczestniczyć jakoś w twoim cierpieniu, może ci współczuć, może być na ciebie zły, że mu psujesz niedzielę, a przecież mieliście pojechać na ryby albo na dancing. Ale jego przeżywanie tego twojego bólu będzie zupełnie inne. I możesz też sobie wyobrazić, że na stu ludzi przeżywanie tego twojego bólu będzie inne u tych stu ludzi. Każdy ze stu ludzi będzie ten sam ból przeżywał w inny sposób. I można sobie wyobrazić, że nie na stu ludzi, ale na przykład na milion ludzi, czy na dziesięć miliardów ludzi będzie jeden człowiek, który będzie mógł zobaczyć swój ból tak, jakby to był ból sąsiada. Tak jakby to nie był ból, który mnie dotyczy, tylko tak jakby to był ból, który się pojawia w polu mojej świadomości. Tak jak w polu mojej świadomości pojawia się ból mojego partnera czy partnerki. Ale ja się nie identyfikuję z tym bólem tak dalece, że pomimo, że jego odczuwanie w sensie biologicznym jest niemal niezmienione, to jednak to psychologiczne zaciśnięcie na tym bólu jest inne. Utożsamienie nie idzie z cierpieniem, tylko utożsamienie idzie z obserwacją. A jest przerwa pomiędzy tym, co wydaje się moje, myślą, że mi się to wydaje, uczuciami, które się z tym wiążą, a mną jako obserwatorem. Jest ta przerwa, w której się mieści koncepcja, że mogę powiedzieć, o, piękna rzeka, albo mogę powiedzieć, o, brudna rzeka, albo mogę powiedzieć, ależ tu nudno, albo mogę powiedzieć, ależ tu jest przyjemnie. To się wszystko mieści w tym doświadczeniu A ja jestem kimś, kto doświadcza tego, chciałem powiedzieć, pomieszczenia się we mnie. <laughs> Kto doświadcza tej przestrzeni, którą jestem. To wszystko się dzieje we mnie. Czyli jednocześnie jest jakaś przestrzeń, przerwa, dystans pomiędzy tym, co się dzieje na pierwszym planie i tym, co się dzieje w tle. Jest jakaś przerwa pomiędzy wydarzeniami, obiektami, a tym, kto obserwuje wydarzenia i obiekty. I jednocześnie nie ma żadnej przerwy pomiędzy mną a tym, co się dzieje w polu mojej świadomości. Kiedy sobie uświadamiam, że jest przerwa pomiędzy mną a bólem, albo pomiędzy mną a pięknem. I jednocześnie, kiedy sobie uświadamiam, że nie ma żadnej przerwy pomiędzy mną i bólem, i mną i pięknem, no to musi być tak, że ja jestem kimś oddzielnym od bólu i piękna i jestem kimś tożsamym z bólem i pięknem. A skoro jestem tożsamy z bólem, to ten ból staje się innym bólem. <laughs> Percepcja tego bólu staje się inną percepcją. Skoro jestem oddzielony od piękna, które widzę, mogę być zachwyconym widzem i jednocześnie wiem, że jestem tym pięknem, to się dzieje we mnie. Nie ma pomiędzy mną a tym, co widzę, nie ma żadnej różnicy. Nie ma żadnej bariery, nie ma żadnej odległości. Jestem tym wszystkim, co odczuwam, co widzę, co słyszę. No to musi się pojawić błogość i ekstaza. <laughs> Czasami zabarwiona na spokój, czasami zabarwiona na wściekłość, czasami zabarwiona na smutek, czasami zabarwiona na jakieś rozbawienie, a czasami nie zabarwiona niczym. Jest tylko obecność, która widzi nawet najsubtelniejsze zabarwienia, najdelikatniejsze zapachy, które są i nie są mną jednocześnie.
No i to właściwie tyle <laughs> z tego, co chciałem dziś powiedzieć. A właściwie z tego, co chciało się jakoś powiedzieć. No bo przecież nie ja to wybierałem, to, to nie są moje myśli, tak jak mówiłem już wcześniej. Wszystkie moje myśli, albo większość z nich, żeby nie przerażać was radykalnością, to są myśli zapożyczone od kogoś, skądś. Przecież nie ja wymyśliłem ten język, nie? Od kogoś się nauczyłem tych wszystkich słów. <laughs> To, że te słowa, których się nauczyłem od kogoś, ustawiam w taki czy w nie, inny sposób, no można potraktować, że to jest jakieś moje autorskie, ale dużo bliższa mi jest ta e, koncepcja Ragiego, Rogera czy Ramesha, że to nie ja jestem tym, kto ustawia te słowa w takim szyku, tylko ja jestem tymi genami, <laughs> które mają na przykład takie I Q, jestem tą historią, tym uwarunkowaniem. Nie? Ja miałem takich rodziców, takich nauczycieli, takich znajomych, którzy pozwolili mi ukształtować się w taki sposób. Te geny i ta historia, to uwarunkowanie opowiada wam takie kawałki z nad Wisły. <laughs> Tak to po prostu jest. Ani w tym moja zasługa, ani w tym moja wina. Jestem tylko procesem, tak jak Wisła. Nie jestem jakąś jedną martwą strukturą, tylko nieustannym przepływem. I niczym się nie różnię od ciebie. Niczym. Ty też jesteś nieustannym przepływem. Nie jesteś kimś martwym, tylko jesteś czymś żywym, kimś żywym.
I na pewno nie pamiętasz swojego początku. Na pewno nie pamiętasz swojego początku. Wydaje ci się, że nie pamiętasz, ponieważ twój umysł nie może tego pamiętać. No ale to jest jedna koncepcja, a druga koncepcja jest taka, że nie pamiętasz swojego początku, ponieważ może nigdy nie było początku. Może prawda jest taka jak to doświadczenie, że zawsze jesteś. Że zawsze jesteś, zawsze jesteś, zawsze jesteś. Powiedzieć, że zawsze będziesz, czy że zawsze byłaś, zawsze byłeś, to już jest kolejna koncepcja. Doświadczenie jest takie, że zawsze jesteś. Koncepcje są przeróżne. Najbardziej rozpowszechniona w naszej kulturze koncepcja jest taka, że się urodziłaś, urodziłeś i umrzesz wraz z tym ciałem. To jest tak powszechne i tak silnie manifestowane przez wszystkich, których znasz, albo przez niemal wszystkich, których znasz, że odwołać się do doświadczenia i zobaczyć, hej, ale właściwie ja zawsze jestem. Nie mam doświadczenia początku. Nie znam czegoś takiego jak początek mojego istnienia. To może się niepotrzebnie martwię o koniec, <laughs> skoro on nigdy nie następuje. <laughs> Namaste.